Cześć wszystkim, jestem Anna Kowalska, stewardesa z dwunastoletnim stażem. Temat dzisiejszego filmu, gwarantuję, zaskoczy wielu stałych bywalców samolotów. Być może po obejrzeniu od razu wyciągniecie swoje rezerwacje na kolejny lot, by sprawdzić, jakie miejsce wybraliście. Czy zdarzyło wam się kiedyś, że kupiliście ten sam bilet, ale po wejściu na pokład pomyśleliście: dlaczego to miejsce wydaje się ciaśniejsze? Dlaczego osoba obok mnie ma tak wygodnie, a ja jestem ściśnięty? Niektórzy nawet opowiadali, że zapłacili więcej za miejsce przy oknie, a potem widzieli tylko ogromne skrzydło i nic z widoku, całkowicie marnując pieniądze. Są też bardziej przerażające sytuacje. Niektóre miejsca wydają się niegroźne, ale są najniebezpieczniejszymi lub najgorszymi na pokładzie. Siedzenie w nich nie tylko znacznie obniża komfort lotu, ale może nawet prowadzić do problemów zdrowotnych. Wiele osób nie wie o tym, dopóki nie zostaną o tym poinformowani przez personel pokładowy lub doświadczonych podróżników i dopiero wtedy zdają sobie sprawę. Możecie być ciekawi, których miejsc absolutnie należy unikać. Dlaczego te miejsca są przeze mnie klasyfikowane jako miny i jakie ukryte sekrety zna tylko nasza załoga. W dzisiejszym filmie w pełni ujawnię sekrety tych miejsc, w tym po pierwsze, które miejsca sprawią, że wasze doświadczenie lotu stanie się niezwykle bolesne. Po drugie, które miejsca mogą kryć zagrożenia bezpieczeństwa, przez co będziecie żałować wyboru. Po trzecie, jeśli naprawdę nie macie wyboru, jakie są małe sztuczki, aby się chronić i sprawić, by złe miejsce stało się w miarę dobre. Po obejrzeniu w pełni zrozumiecie tajniki wyboru miejsca. Niezależnie od tego, czy podróżujecie klasą ekonomiczną, biznesową, często czy tylko sporadycznie, na pewno nauczycie się praktycznych wskazówek, które sprawią, że wasz następny lot będzie bezpieczniejszy i bardziej komfortowy. Nie przegapcie więc dalszej części. Zanim przejdziemy do sedna, przypominam również, że jeśli lubicie tego typu wewnętrzne informacje lotnicze i wskazówki dotyczące podróżowania, pamiętajcie, aby polubić, subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić moich przyszłych aktualizacji. Ponadto, czy zdarzyło wam się trafić na fatalne miejsce podczas lotu, którego później bardzo żałowaliście? Niezależnie od tego, czy było to głośno, bujało, czy po prostu było niewygodne, podzielcie się tym w komentarzach. Może wasze doświadczenie pomoże innym. Dobrze, teraz zaczniemy ujawniać te miejsca, których absolutnie nie należy wybierać. Jesteście gotowi? Pierwsza kategoria miejsc pułapek. Miejsca o bardzo niskim komforcie. Jeśli chodzi o latanie samolotem, wielu ludzi od razu myśli, przecież to ta sama klasa ekonomiczna, jaka może być różnica? Błąd. Moje dwanaście lat doświadczenia w lataniu mówi mi, że niektóre miejsca to niebo a ziemia. Dziś porozmawiajmy najpierw o kwestii komfortu, ponieważ to jest coś, co większość ludzi od razu odczuwa po wejściu do samolotu. Pierwszym miejscem, którego absolutnie nie należy wybierać, jest to blisko toalety.
Na pierwszy rzut oka wydaje się to wygodne. Zawsze możesz szybko skorzystać z toalety bez długiego czekania. Brzmi świetnie, prawda? Ale w rzeczywistości to w oczach personelu pokładowego jest cichutko uważane za najgorsze miejsce. Dlaczego? Bo zawsze jest tam ruch. Spokojne spanie jest prawie niemożliwe. Słyszysz otwieranie i zamykanie drzwi przez pasażerów, spłukiwanie wody, a nawet rozmowy osób czekających w kolejce. Wszystko to rozbrzmiewa tuż obok ciebie. Nie wspominając o tym, że czasami zapachy z toalety mogą się unosić. Osoby siedzące w pobliżu naprawdę mają ciężko. Następnie mamy miejsca w ostatnim rzędzie. Wiele osób nie zwraca uwagi podczas rezerwacji i trafia na ostatni rząd. Dopiero po zajęciu miejsca odkrywają, że oparcie fotela w ogóle nie może się odchylić, ponieważ za nim znajduje się ściana kabiny lub toaleta. Nie da się regulować kąta nachylenia. Po długim locie boli cię kark i plecy, a nie możesz się zrelaksować i odpocząć. Naprawdę można zwątpić w sens latania. Istnieje również rodzaj miejsca, to w rzędzie przed wyjściem awaryjnym. Nie chodzi o samo miejsce przy wyjściu awaryjnym, ale o rząd przed nim. Dlaczego? Ponieważ oparcia w tym rzędzie zazwyczaj są zaprojektowane tak, aby nie odchylały się do tyłu, ponieważ blokowałoby to przestrzeń za wyjściem awaryjnym. W rezultacie, po zajęciu miejsca, okazuje się, że oparcie jest całkowicie proste. Po ośmiu czy dziewięciu godzinach bolą cię plecy i kark, a nie masz możliwości regulacji. W tym momencie widzowie mogą zapytać, ale czy miejsca w rzędzie przy wyjściu awaryjnym nie mają dużo miejsca na nogi? To chyba świetne? Haha, o tym opowiem później, bo one też mają swoje ukryte problemy. Ponadto niektórzy celowo wybierają miejsca w pobliżu skrzydła, ponieważ jest tam stabilniej, a turbulencje są mniej odczuwalne. Zgadza się, to jest zaleta. Ale wadą jest to, że widok za oknem jest całkowicie zasłonięty przez skrzydło. Zapłaciliście za miejsce przy oknie, a przez cały lot widzicie tylko ogromne metalowe skrzydło. Chcecie zobaczyć morze chmur, wschód słońca czy nocny krajobraz. Niestety, nic z tego. To naprawdę frustrujące dla osób, które lubią robić zdjęcia, nagrywać filmy lub dla tych, którzy lecą po raz pierwszy i chcą podziwiać widoki. Powyższe miejsca to typowe miny o bardzo niskim komforcie. Ktoś może powiedzieć, a co tam, to tylko krótki lot, godzina czy dwie, to wytrzymam. Ale co jeśli to długi lot? Po kilkunastu godzinach indeks bólu zostanie zwielokrotniony. Wtedy naprawdę będziecie żałować, że tego nie uniknęliście. Dlatego pierwszą kluczową zasadą jest, przy rezerwacji pamiętajcie o dokładnym sprawdzeniu mapy miejsc. Nie klikajcie byle gdzie, bo jeśli przypadkowo traficie na te miny, komfort waszego lotu zostanie obniżony do zera. Druga kategoria miejsc pułapek. Miejsca z ukrytym ryzykiem bezpieczeństwa. Właśnie omówiliśmy miny dotyczące komfortu.
To, o czym teraz będziemy rozmawiać, może przyprawić Was o dreszcze, ponieważ niektóre miejsca, pozornie niegroźne, kryją w sobie ryzyko bezpieczeństwa. Pierwsze to miejsca w tylnej części kabiny. Wiele osób wybiera tylną część, ponieważ jest wygodniejsza do wejścia na pokład. Łatwiej jest umieścić bagaż w schowku, a niektóre bilety są tam tańsze. Ale czy wiecie, że w sytuacji awaryjnej tylna część jest stosunkowo niekorzystna do ewakuacji? Zgodnie z wieloma badaniami wypadków, choć w przypadku zderzenia lub pożaru ogon samolotu czasami oferuje wyższą przeżywalność, problem polega na tym, że trzeba przebiec dłuższą odległość, aby dotrzeć do wyjścia. Zwłaszcza gdy z przodu jest dym lub ogień, tych kilka kroków może być kluczową różnicą. Drugie to miejsca w rzędzie przy wyjściu awaryjnym. Wielu pasażerów, słysząc o tym miejscu, rozjaśnia się na twarzy. Ogromna przestrzeń na nogi. Zgadza się, to jego największa zaleta. Ale czy wiecie, że siedząc tam, ponosicie pewną odpowiedzialność? Zgodnie z przepisami na tych miejscach mogą siedzieć tylko osoby zdrowe, sprawne fizycznie i zdolne do pomocy w otwarciu drzwi w sytuacji awaryjnej. Jeśli podróżujesz z dziećmi, masz problemy z poruszaniem się lub w ogóle nie zdajesz sobie sprawy z tej odpowiedzialności, w razie prawdziwej sytuacji awaryjnej poważnie spowolnisz ewakuację. Ponadto wiele osób nie wie, że na oparciach foteli przy wyjściu awaryjnym zazwyczaj nie można umieszczać bagażu podręcznego, ponieważ przejście musi być drożne. Oznacza to, że twoje rzeczy osobiste mogą być przechowywane nieco dalej, co może być nieco niewygodne podczas lotu. Trzecie to miejsca przy przegrodzie często oznaczone jako bulkhead. Te miejsca znajdują się za ścianami oddzielającymi różne sekcje kabiny. Wyglądają na przestronne, ponieważ nikt przed tobą nie odchyla oparcia na ciebie. Problem polega na tym, że te miejsca często są przydzielane rodzinom z niemowlętami, ponieważ na przegrodzie można zamontować kołyskę. W rezultacie przez cały lot możesz być narażony na churalny płacz niemowląt, zwłaszcza podczas długich lotów nocnych, co naprawdę może być frustrujące. To jest ukryta pułapka między komfortem a bezpieczeństwem. Myślisz, że wybrałeś dobre miejsce, ale w rzeczywistości jest zupełnie inaczej, niż sobie wyobrażałeś. Niektórzy ludzie szczególnie chcą wybrać miejsca blisko skrzydła lub silnika, sądząc, że zapewniają one dobrą stabilność. Jednak pod względem bezpieczeństwa te miejsca są również kontrowersyjne, ponieważ w przypadku pożaru silnika lub problemów z paliwem możesz znaleźć się w strefie najwyższego ryzyka. Oczywiście sam samolot jest wyposażony w wiele środków bezpieczeństwa, ale jako stewardesa muszę przypomnieć, że te obszary nie są absolutnie bezpieczne. Dlatego kluczem do drugiej kategorii miejsc pułapek jest to, że pozornie wygodne lub przestronne miejsca mogą w rzeczywistości sprawić, że w sytuacji awaryjnej będziesz w niekorzystnej pozycji pod względem bezpieczeństwa. Te szczegóły rzadko przychodzą do głowy przeciętnemu pasażerowi, ale my, personel pokładowy, już dawno o nich wiemy. Trzecia kategoria miejsc pułapek. Miejsca z najgorszym komfortem i ukrytymi szczegółami. Oprócz komfortu i bezpieczeństwa istnieją również miejsca, które zaliczają się do najgorszych pod względem ogólnego doświadczenia.
Niekoniecznie są niebezpieczne, ale mogą całkowicie zepsuć radość z lotu. Pierwszy typ to miejsca w pobliżu kuchni galery. Kuchnia to centrum pracy personelu pokładowego. Serwowanie posiłków, ich przygotowywanie, zbieranie śmieci – wszystko odbywa się tutaj. Oznacza to, że w tym obszarze zawsze słychać hałas i widać światło. Zwłaszcza podczas nocnych lotów, kiedy chcesz spać, obok ciebie ciągle ktoś chodzi, słychać stukanie i pchanie wózków. Naprawdę trudno jest odpocząć. Co więcej, często unosi się tu zapach jedzenia lub podgrzewanych potraw, co dla niektórych może być nieprzyjemne. Drugi typ to miejsca przy przejściu, w pobliżu środkowej przegrody kabiny. Dlaczego? Ponieważ te miejsca są często wykorzystywane przez dzieci do zabawy lub przez pasażerów do rozciągania się. Możesz myśleć, że przejście jest wygodniejsze, ale przez cały lot ktoś będzie cię uderzał w ramię, albo dzieci będą biegać przed tobą, uniemożliwiając spokój. Trzeci typ to miejsca przy oknie, w pobliżu skrzydła. Jak już wspomniano, widok jest zasłonięty przez skrzydło. Ale jest jeszcze jeden problem. Hałas jest tu bardzo duży, ponieważ silnik znajduje się w pobliżu. Długotrwały ryk silnika może nie zostać całkowicie zagłuszony nawet przez zatyczki do uszu czy słuchawki. Jeśli jesteś osobą, która łatwo dostaje bólu głowy lub jest wrażliwa na dźwięki, siedzenie tutaj naprawdę może doprowadzić cię do szaleństwa. Czwarty typ to pierwszy rząd miejsc w kabinie, tuż przy przegrodzie. Chociaż pozornie oferuje więcej miejsca na nogi, zazwyczaj pod fotelem nie ma miejsca na bagaż podręczny. Wszystkie twoje rzeczy muszą być umieszczone w schowku nad głową. Oznacza to, że będzie ci bardzo niewygodnie, gdy będziesz chciał sięgnąć po telefon, kurtkę, a nawet położyć butelkę wody. Jest też mały szczegół, ponieważ z przodu jest przegroda. Niektórzy ludzie czują się szczególnie klaustrofobicznie, co może łatwo prowadzić do irytacji, zwłaszcza podczas długich lotów. Na koniec jest jeszcze jedna mało znana, ale prawdziwa pułapka – miejsca w pobliżu foteli załogi. Wiele osób myśli, że siedząc tam można podsłuchiwać rozmowy stewardess, co wydaje się ciekawe. W rzeczywistości jednak te miejsca są bardzo niezręczne podczas startu i lądowania, ponieważ stewardesy siedzą dokładnie naprzeciwko ciebie, a ich wzrok spotyka się z twoim, tworząc dziwną atmosferę. Ponadto oparcia tych foteli są czasem węższe, przez co siedzenie nie jest zbyt wygodne. Podsumowując te miejsca o najgorszym komforcie, choć pozornie nie mają żadnych śmiertelnych wad, mogą podczas długiego lotu kumulować się w duży problem, sprawiając, że po locie pomyślicie: gdybym tylko wiedział, nie wybrałbym tego miejsca. Jak unikać miejsc pułapek? Praktyczne wskazówki. Omówiłem tak wiele miejsc pułapek, że niektórzy widzowie mogą pomyśleć: o rany, to chyba nie ma żadnych dobrych miejsc do wyboru. Bez obaw. W rzeczywistości, opanowując kilka małych sztuczek, nadal możecie znacznie poprawić swoje doświadczenie na pokładzie i uniknąć tych miejsc, których później będziecie żałować. Pierwsza sztuczka.
Sprawdź mapę miejsc przed rezerwacją. Większość linii lotniczych oferuje mapę miejsc podczas rezerwacji lub odprawy. Wystarczy poświęcić minutę, aby sprawdzić i uniknąć trafienia na oczywiste pułapki, takie jak ostatni rząd czy rząd przed wyjściem awaryjnym. Niektóre strony internetowe lub aplikacje, takie jak specjalistyczne platformy do oceny miejsc, bezpośrednio oznaczają dobre, przeciętne i pułapki. Warto to sprawdzić. Druga sztuczka. Lepsze jest przód niż tył. Generalnie miejsca w przedniej części kabiny są nie tylko cichsze, ale także szybciej otrzymuje się posiłki. Jeśli chcecie zjeść pełny posiłek lub wysiąść z samolotu wcześniej, miejsca z przodu są zazwyczaj lepszym wyborem. Chociaż niektóre linie lotnicze mogą pobierać dodatkowe opłaty za miejsca z przodu, jeśli podróżujecie na długiej trasie, naprawdę warto zainwestować. Trzecia sztuczka. Okno czy przejście. Zależy od Twoich potrzeb. Jeśli lubisz spokój i nie chcesz być niepokojony, miejsce przy oknie jest zdecydowanie lepsze niż przy przejściu. Przejście jest wygodne, aby pójść do toalety, ale jego wadą jest to, że łatwo można zostać potrąconym, a inni pasażerowie muszą cię przepuścić, gdy wstają. Zwłaszcza na nocnych lotach. Jeśli naprawdę chcesz spać, miejsce przy oknie będzie bezpieczniejsze. Ale jeśli jesteś osobą, która często wstaje, to przejście jest twoim ratunkiem. Czwarta sztuczka. Jeśli chcesz więcej miejsca, wybierz rząd za przegrodą, a nie przed nią. Ponieważ w rzędzie przed przegrodą nie można nic położyć, a ruch jest ograniczony. Natomiast rząd za przegrodą zazwyczaj oferuje normalną przestrzeń, a żaden pasażer z przodu nie będzie na ciebie naciskał, odchylając oparcie. To jest sztuczka, którą zna wielu doświadczonych podróżników. Piąta sztuczka. Wykorzystaj czas odprawy. Zazwyczaj i im wcześniej się odprawisz, tym większa jest szansa na wybór miejsca. Wiele osób czeka do ostatniej chwili, aby się odprawić, w rezultacie zostają i jam tylko miejsca skrajne lub w ostatnim rzędzie. Zwłaszcza teraz, gdy wiele linii lotniczych blokuje dobre miejsca i wymaga za nie opłaty, ale jeśli odprawisz się wcześniej, czasami możesz za darmo zająć stosunkowo dobre miejsce. Szósta sztuczka. Wykorzystaj podwyższenie klasy lub korzyści dla członków. Niektóre linie lotnicze oferują podwyższenie klasy lub lepsze miejsca na miejscu, zwłaszcza dla stałych klientów. Czasami są oni priorytetowo przydzielani do bardziej komfortowych miejsc. Jeśli często latasz na niektórych trasach, możesz rozważyć zbieranie mil, aby uzyskać te ukryte korzyści. Jako stewardesa z dwanastoletnim doświadczeniem, moją największą lekcją jest to, aby nie lekceważyć wyboru miejsca. Wiele drobnych szczegółów jest kluczem do komfortu Twojej podróży. Następnym razem, gdy będziesz wybierać miejsce, pamiętaj o najważniejszych punktach omówionych w dzisiejszym filmie.
W ten sposób przynajmniej unikniesz najczęstszych pułapek. Oczywiście jestem również bardzo ciekawa, czy spotkała Was kiedyś jakaś najgorsza historia z miejscem w samolocie. Na przykład siedzieliście obok toalety i przez cały czas czuliście zapach albo nie spaliście całą noc z powodu płaczu. Zapraszam do podzielenia się swoimi doświadczeniami w sekcji komentarzy. Może wasza historia pomoże innym. Na koniec, jeśli uważacie, że dzisiejszy film był pomocny, nie zapomnijcie go polubić, zasubskrybować mój kanał i włączyć dzwonek, aby nie przegapić moich przyszłych, osobistych relacji stewardess z tajemnic lotnisk i samolotów. To wszystko na dziś. Jestem Anna Kowalska, do zobaczenia w następnym filmie. Życzę Wam wszystkim wygodnych i bezpiecznych lotów.